Pan jest.
Tak, jesteśmy w pracy.
No. Jest pan na służbie i no niestety obowiązują pana pewne reguły. Pan jest tu w tej chwili incognito.
Tak jak i pan. Tylko że ja jestem u siebie, a pan jest gościem.
Zwróciłem panu uwagę, że ten papierek, który mi pan pokazał, niestety nie ma tam.
Chciałeś pan, pokazałem panu, co jest do wglądu.
To jest jakaś kopia, jakaś kserokopia. To nie jest dokument.
To jest pańskie zdanie.
To nie jest dokument.
Pańskie zdanie, może pan mieć swoje zdanie. Mnie to nie interesuje, pańskie zdanie.
Proszę pana, chciałem się zaznajomić z treścią tego.
Pokazywałem panu. Pan mówi, że nie chce pan czytać.
Nie, nie. Żeby zapoznać się, chciałem przeczytać jeszcze.
No to pokazywałem panu, pan nie chcesz czytać, więc o co chodzi?
No to chciałbym przeczytać. Bardzo proszę.
Chciałem, pokazywałem panu. Dałem panu, zacząłeś pan tylko patrzeć i szukał pan.
Nie, proszę pana, mignął mi pan przed oczami.
Nie, trzymałem.
Są dwie strony A4, nie jestem w stanie w ciągu 3 sekund przeczytać wszystkiego. Chciałbym to przeczytać. Jaka jest podstawa prawna czegoś takiego?
Wie pan co?
To, co pan prezes teoretycznie napisał, bo jest tam jego imienne, jest tam jego jakaś parafka, czytelny podpis.
Tak. Pan myśli, że prezes no jest.
To bardzo proszę, chciałem zobaczyć.
No, widziałeś pan pieczątkę, podpis, no to idź pan, przynieś pan okulary, pokażę panu.
Nie widziałem, proszę pana. Mam okulary, tak, mam okulary, właśnie wziąłem okulary i chciałbym to przeczytać. Proszę pana, jak już powiedziałem, jestem świadkiem.
Tylko tu niech pan zostanie.
Przede wszystkim zauważyłem jedną rzecz, że to leżało tutaj nigdzie na ścianie, w gablocie nie było opublikowane, nie wisiało.
To nie jest do opublikowania, masz pan, proszę bardzo. Proszę czytać.
Zarządzenie prezesa sądu z dnia 20 kwietnia 22, Jaworzno 12 kwietnia 22, prezes Sądu Rejonowego Grunwaldzka 28, e-mail jest podany w sprawie fotografowania, filmowania oraz utrwalania w inny sposób obrazu na terenie Sądu Rejonowego w Jaworznie. W celu zapewnienia wewnętrznego bezpieczeństwa i porządku na terenie Sądu Rejonowego w Jaworznie na podstawie artykułu 54 paragraf 2 ustawy z dnia 27 lipca 2001 Prawo o ustroju sądów powszechnych, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 2072 ze zmianami, zarządzam. Wprowadzam całkowity zakaz fotografowania, filmowania oraz utrwalania w inny sposób następujących miejsc. Strefy kontroli osób wchodzących do sądu, pomieszczenia kasy sądu wraz z częścią korytarza, w której jest usytuowana, pomieszczeń archiwum zakładowego i archiwum Wydziału Ksiąg Wieczystych, serwerowni, parkingu zewnętrznego, pomieszczeń w strefie zamkniętej, pomieszczeń przeznaczonych dla osób zatrzymanych i konwojowanych, pomieszczeń kadry zarządzającej, prezesa sądu, wiceprezesa sądu, dyrektora sądu, pomieszczeń sekretariatów sądowych, pomieszczeń przewodniczących wydziałów. Zakaz fotografowania, filmowania oraz utrwalania w inny sposób obrazu z zastrzeżeniem paragrafu 1 nie obejmuje miejsc ogólnie dostępnych dla interesantów Nie obejmuje zastrzeżenie paragraf 1. Tak. Aha. Nie obejmuje miejsc ogólnie dostępnych dla interesantów z poszanowaniem wizerunku osób znajdujących się w sądzie. Fotografowanie, filmowanie oraz utrwalanie w inny sposób miejsc objętych zakazem jest możliwe jedynie za zgodą prezesa Sądu Rejonowego w Jaworznie, udzieloną na pisemny wniosek uzasadniający potrzebę odstąpienia od obowiązującego zakazu.
Do widzenia.
I druga strona?
Masz pan.
Druga strona teraz, co tam jest na drugiej stronie? W sytuacjach uzasadnionych zastosowaniem wzmożonych środków bezpieczeństwa prezes Sądu Rejonowego w Jaworznie może czasowo wskazać inne obszary niż wymienione w paragrafie 1, które na czas zabezpieczenia zostaną objęte zakazem fotografowania, filmowania oraz utrwalania obrazu w inny sposób. Znakiem informującym o zakazie fotografowania, filmowania oraz utrwalania obrazu w inny sposób jest piktogram z przekreślonym symbolem aparatu fotograficznego, za którego umieszczenie w miejscach określonych w paragrafie 1 czyni się odpowiedzialnym dyrektora Sądu Rejonowego w Jaworznie. Zobowiązuję pracowników ochrony realizujących zadania na terenie Sądu Rejonowego w Jaworznie do egzekwowania przestrzegania niniejszego zarządzenia. Zobowiązuję wszystkich pracowników Sądu Rejonowego w Jaworznie do niezwłocznego informowania pracowników ochrony o każdej zauważonej próbie bądź fakcie nieprzestrzegania niniejszego zarządzenia. Zarządzenie wchodzi w życie z dniem podpisania. Prezes Sądu Rejonowego SSR
Paweł.
Paweł Wysocki. Podpis nieczytelny.
No, to, a pan się podpisuje czytelnie wszędzie, no.
Tak. Tak, tak. Jest to obowiązujące.
No to dobra, no to proszę zażalenie napisać, że nieczytelnie się podpisuje.
Dziękuję. To jest kopia, brak pieczątki oryginalnej.
Ale pan.
Szkoda gadać.
Nie wiedzą biedacy, że nie pójdą już do pracy. Wszyscy Polacy na jednej leżą tacy.